Reasumując, słyszała pani za ścianą mieszkania sąsiadów krzyki dwóch mężczyzn, a następnie strzał z broni.
Tak. I potem nastała głęboka cisza. Mogę zapalić?
Jak to możliwe, że o 3.45 słyszała pani głosy mężczyzn, a następnie wystrzał?
Normalnie. Kiepsko sypiam.
Mieszka pani jednak w lokalu 7C, podczas gdy ofiara w 12C na końcu korytarza.
Ściany są cienkie, a echo się niesie.
I twierdzi pani, że nigdy wcześniej nie znała ofiary.
Nigdy nie rozmawialiśmy. Spotkaliśmy się może dwa razy na schodach?
Zaraz. Z relacji pani Rubinstein wynika, że miała pani klucze do ich domu.
Mm, chyba faktycznie znalazłam je kiedyś w windzie i zapomniałam oddać.
Przebywała pani w domu Rubinsteinów pod ich nieobecność.
Według sąsiadki spod jedenastki była pani ich częstym gościem.
To starsza pani. Musiała pomylić mnie z sąsiadką.
Z naszych informacji wynika, że jest pani projektantką.
Tak, dwa lata temu zaprojektowałam suknię ślubną pani Rubinstein.
I dwa lata temu zaprojektowała pani suknię ślubną żonie ofiary.
Dokładnie tak. Tylko, że wtedy nie wiedziałam, że to dla niej.
I te dwa lata temu, panno Adrianno Delfin, ładnie to brzmi, <laughs> nie miała pani osobistego kontaktu z ofiarą ani jego żoną?
Byłam i jestem bardzo zajęta. Nie pamiętam wszystkich swoich klientów.
Jak pani mówi w zeznaniach, po wystrzale wybiegłam z mieszkania, martwiąc się o los sąsiadów.
Mhm. Dokładnie tak.
I nie bała się pani o swoje życie?
Nie myślałam o tym. Działałam instynktownie. Panowie, jestem tu w roli świadka. Ja mam swoje zajęcia.
Jednak w obecnej sytuacji możliwe, że będziemy panią jeszcze potrzebować.
Bardzo proszę. Lubię detektywów.
Dziękujemy.
Jest pani wolna.
Gdyby mnie panowie jeszcze potrzebowali.
Wiemy, gdzie panią, przepraszam, pannę szukać.
Auf Wiedersehen.
Wierzysz jej? Klasyczne morderstwo w afekcie. Kończymy sprawę. Znowu pijesz w pracy?
Idę prosto. Jako mam dobry humor. Myślę, że sprawa Rubinsteina jest czymś więcej. Mamy szpiegostwo przemysłowe.
Niech pan uważa, Rubinstein. W stolicy robi się tłoczno.
Fertig.
Ja, genau.
Das ist hier.
Also, und das ist alles.
Ja.
Wir können gehen.
Fantazjujesz, młody.